Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Pewnie już od jakiegoś czasu dłuższego czekaliście na opis yerba mate przeze mnie. I teraz będziemy mieli kolejną yerbę z firmy, tutaj właściwie nie firmy, tylko marki Fede Rico, firmy Rio y Tambien i Valle Verde. Za chwilę Wam, słuchajcie, o wszystkim opowiem, pudełko opiszę i tak dalej, ale najpierw pozwolę sobie opisać w ogóle i yerbę, i właśnie tą firmę Rio y Tambien. Zacznijmy od firmy. Firma Rio y Tambien, pozwolę sobie posłużyć się tutaj karteczką, powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Dokładnie jest to, można powiedzieć, taka kooperacja między Valle Verde a właśnie tym Rio y Tambien. I wówczas to z banku niemieckiego wykupiono nieruchomości i na terenie lasu, atlantyckiego lasu deszczowego, na granicy z Brazylią, wybudowano właśnie tą, że plantację Rio y Tambien, y Tambien, Itambiej, coś takiego, tak to się nazywa. To jest wschodni Paragwaj. Przy granicy z Brazylią tutaj, yy, również, co jest ciekawe, tam yy, jest to miasto Esperanza, czyli Nowa Nadzieja, prawda, yy, w języku polskim. Yy, znajdują się w tam yy, firmy eksportowe, yy, rolnictwo jest produkowane, tego typu rzeczy, prawda? I w osiemdziesiątym siódmym roku nastąpiła rozbudowa firmy. Także tyle właśnie co do, co do, co do firmy tutaj Rio y Tambien. Mówię tutaj w skrócie, bez tego Valle Verde. I co jeszcze ta firma tutaj miała, między innymi ona produkuje oczywiście oprócz marki Fede Rico, także La Potente, a również i La Mejor. Także to są te marki produkowane przez plantację Rio y Tambien. Nie jest ona rzecz jasna zaangażowana tutaj przy ochronie atlantyckiego lasu deszczowego, znajdującego się we wschodnim Paragwaju. I teraz słuchajcie, pozwolę sobie tutaj, dużo, dużo mam na ten temat napisane, yy, powiedzieć troszeczkę na temat właśnie tejże yy, yerba mate, którą yy, zakupiłem za mniej więcej dwadzieścia osiem złotych w sklepie yy, tutaj, yy, znaczy w sklepie yy, pod nazwą Argentyna Limited na ulicy Wałbrzyskiej, niedaleko metra Służew, w Cechalandzie. Zatem z czego składa się ta Fede Rico La Especial? Składa się ona po pierwsze z mięty pieprzowej, a ta mięta pieprzowa działa dobrze na układ trawienny, łagodzi podrażnienia i infekcje układu pokarmowego i działa odświeżająco na ciało i umysł. To jest podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o, słuchajcie, tutaj miętę pieprzową, czyli mięta peperina po prostu. Co jeszcze można dodać? To, że ta yerba mate składa się również tutaj z innego zioła, tak zwanego pata de buey, czyli Bauhinia forticana. Inaczej jest to po prostu roślina z rodziny bobowatych, czyli brazylijska orchidea. I co ona robi? Oczyszcza krew, to po pierwsze, łagodzi problemy z nerek i pęcherza moczowego, reguluje gospodarkę cukrową, to jest bardzo ważne w organizmie, przez co wspomaga leczenie cukrzycy typu, znaczy w ogóle leczenie cukrzycy jako takiej, tak? Prawdopodobnie tutaj, jeżeli reguluje gospodarkę cukrową, to głównie mamy na myśli typu drugiego, rzecz jasna. I produkcja tej yerba mate jest, słuchajcie, tutaj pod ścisłą współpracą z, z czymś takim, co się nazywa La Fundación Paraguaya de Diabetes, czyli FUPADI. To jest po prostu inaczej fundacja, która pomaga diabetykom, po prostu paragwajska fundacja wspierająca diabetyków, o, tak to można nazwać. Także tutaj to, co chciałem Wam powiedzieć mniej więcej na temat tego działania tej yerba mate. Przejdźmy teraz do wyglądu pudełka. Co my tutaj mamy? Mamy pudełko, które wygląda tak, w ten sposób. Tu jest wytłoczone na tym, tak jakby trochę w trzy D można by było powiedzieć. Nam mamy napis sto procent with organic yerba mate. Jest to yerba mate jak najbardziej organiczna, robiona właśnie na terenie tychże y, atlantyckich lasów deszczowych. Y, tu mamy również y, dodatkiem właśnie tego pata de buey, with pata de buey, to jest tutaj namalowane.
Mamy tutaj z boku yy, numer telefonu, prawda? Napisane Rio Itambé S A, Districto Nueva, Nueva Esperanza, no właśnie w Paragwaju, tak. Yy, jest tutaj to yy, przesyłane do Unii Europejskiej przez Niemcy, bo mamy tutaj na, na dole napis G M B H, to oznacza firmy, firmy niemieckie, rzecz jasna. I z tego co wiem, to jest to z Bremen. A i tutaj mamy właśnie ten znaczek kłosa jeszcze przekreślony, czyli oznacza to tyle, co yy, po prostu, yy, że nie jest to, yy, że ta yerba yy, nie ma yy, tutaj dodatków yy, różnego rodzaju yy, alergenów. Mam tu na myśli, yy, nie pamiętam jak to dokładnie nazwać, ale chodzi o te alergeny, które pochodzą tutaj yy, między innymi z mąki, prawda, yy, glutenu, chodzi o gluten po prostu, że nie ma glutenu, o, w ten sposób to powiem. Tu mamy piękną flagę Paragwaju, tutaj na górze, o, jak widzimy tu. Yy, napis Ilex Paraguariensis, tutaj po tej stronie. Bardzo ładne pudełeczko, pięćset gram, też napisane. I mamy import do Unii Europejskiej, że to jest tutaj, słuchajcie, z Bremen, Deutschland. O, tu mamy napisane tutaj, z tej strony. Zatem co mamy jeszcze tutaj? Otwieramy pudełeczko, a w środku, o, mamy, słuchajcie, drugie pudełeczko, szare, też z takim napisem. Tutaj również mamy, ja to oczywiście otworzyłem, więc mamy też sto procent organika napisane, prawda? Tutaj po tej stronie sto procent natural. Tu mamy, o. I mamy rzecz jasna słynną paragwajską zaślepkę, czyli coś takiego. Teraz pozwólcie, że ja to schowam tutaj z powrotem. Trochę mi się tej yerby niestety rozsypało. Pozwolę sobie tą yerbę tutaj o dosypać do...
Środka, o. Potem się posprząta na spokojnie. Teraz pokażę Wam, jak wygląda sama ta yerba mate. Yerba mate wygląda w ten sposób. O. Jak widzimy, zielone listki, bardzo taki drobny pyłek. Dosyć dużo tego pyłu jest, o, jak widzimy tutaj, jak sypie patyczki. Jest to yerba, że tak powiem, jak najbardziej organiczna. Tutaj zalana wodą. Wygląda tak. Rzecz jasna piję ją tutaj z matera. Słuchajcie, z matera z Nandubay. Czyli krótko mówiąc, jest to odmiana Algarrobo. Zatem jaki zapach? Zapach głównie taki, bym powiedział, miętowy. Głównie mięta tu się przebija. Z tego co wiem, jest to yerba bardziej pobudzająca niż, yy, niż taka sama yerba podobna yy, pod nazwą Cruz de Malta. Również oceniałem tą yerbę Cruz de Malta, a ta jest podobnież bardziej pobudzająca. Tamta była yerbą argentyńską, ta jest yerbą paragwajską. Zatem próbujemy. Znacznie mocniejsza, bym powiedział, od tamtej, ale też fajna w smaku. To znaczy nie jest taka chamska, ale jest też bardziej wyrazista od tamtej. Tak bym powiedział. Bardziej wyrazista od tej właśnie, tej, o której mówiłem wcześniej, czyli właśnie Cruz de Malty. Z tego co wiem, tak jak mówiłem, jest też bardziej pobudzająca. Yerba mate oczywiście zawiera witaminę B, rzecz jasna, to trzeba też sobie podkreślić. Dużej ilości tej witaminy B, z rodzaju witaminy B. Pije się dobrze, dobrze się pociąga. Ja mam zresztą dobrą bombiję również do tego. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Czuć taki smak w ustach, taki smak miętowy. Yy, takiego pyłu trochę jest wyczuwalny. Do czego ta yerba się nadaje? Moim zdaniem bardzo dobrze do potraw właśnie dodatkiem mięty, do jakichś ryb. Może też, słuchajcie, do zupy z małpy na przykład by się nadawała, tego nie wiem. Ym, także to jest, uważam, bardzo dobra yerba. Warta swojej ceny, rzecz jasna. Nadawałaby się pod ciemną czekoladę ta yerba, jak najbardziej, taką siedemdziesięcioprocentową.
Pod jakiegoś kurczaka na przykład też. Jeśli chodzi o ryby, to pod dorsza. Pod śledzia raczej niespecjalnie, chociaż pod śledzia smażonego tak. Są takie małe śledziki smażone, to by się nadawało pod to. Także dobra yerba, polecam serdecznie. Możecie babcię poczęstować, tylko uważajcie, żeby jej tam czasem buzi nie wykrzywiła, bo czuć tą yerbę rzeczywiście przez jakiś czas. Yy, także tutaj bym Wam to naprawdę polecił. Na koniec taka mała niespodzianka, słuchajcie. Paragwaj tutaj słynie z yerba mate, a z kolei Polska słynie, tutaj świętokrzyskie województwo słynie z tego. To jest, słuchajcie, wiecie co? To jest yy, krzemień pasiasty. Tak wygląda sandomierski złotnik Cezary Łutowicz. Tutaj to wszystko bierze, obrabia i można sobie to powiesić. To różne gwiazdy Hollywoodu noszą i tak dalej. No ja to sobie kiedyś kupiłem, prawda? Na chyba bodajże giełdzie z kamieni. Kiedyś się interesowałem kamieniami, tak to wyglądało. Słuchajcie. I mam pytanie do Was jedno, jak ktoś się zna na kamieniach, to powiedzcie mi, co to jest za kamień, bo mi się wydaje, że to jest jakaś odmiana chalcedonu, ale przepraszam, tego pewien nie jestem, więc jakby ktoś z Was wiedział, to będę bardzo wdzięczny. Kojarzę, to jest chyba y, jakiś kamień Inków, ale tego do końca nie jestem pewny. Także słuchajcie, tyle o kamieniach. Pijcie dobrą yerba mate, bo warto, a ta Fede Rico jest bardzo dobra. Fede Rico ma jeszcze Fede Rico La Patente, chociażby, gdzie pewna część ciała, można rzecz, y, jest bardziej sprawna. Dzięki temu, ale nie tylko, bo również mózg. A ta z kolei powoduje, że krew jest oczyszczona, więc mamy czystą, dobrą krew. Szczęść Boże! Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Marcin Wiśniarski. Dobra yerba mate. Szczęść Boże.